Siemaneczko, witam was w dzisiejszym odcinku. W dzisiejszym poradniku pokażę wam, jak stworzyć własny serwer społecznościowy, który będzie tutaj wyświetlany i na którym będziecie mogli robić praktycznie wszystko, począwszy od komend na graczach, wykopywać ich, banować, podpalać, zmieniać grawitację, no na przykład tak i z-, będziecie zmieniać grawitację, wszystko możecie praktycznie robić, yy, także no. Od razu mówię, że nie mam żadnej współpracy z tamtą firmą, z której pokażę poradniki i, i no jest to płatny sposób, ale no pingu jest praktycznie zero. sześć pingu mam teraz na serwerze, więc to jest najlepsza opcja i no. Także zapraszam do poradnika. Pierwsze co, wchodzimy na stronę, y, pukawka kropka p l, no i logujemy się albo rejestrujemy z własnym loginem i hasłem. Następnie przechodzimy do zakładki Kup serwer i wyszukujemy sobie tutaj Counter-Strike i wybieramy, czy chcemy mieć wersję sześćdziesiąt cztery tick rate czy sto dwadzieścia osiem tick rate, bądź sto dwadzieścia osiem tick rate z mniejszym pingiem, czyli Pro tak zwany. Wybieramy sobie sześćdziesiąt cztery tick rate, wybieramy standard i tutaj mamy podaną cenę za jeden slot, y, prywatny oraz za jeden slot publiczny. Klikamy dalej i wybieramy ilość slotów, jako, jaka nas interesuje. Ja polecam na przykład dziesięć sobie wziąć. Prywatny. Tutaj wybieramy liczbę miesięcy. Czym więcej miesięcy mamy, tym, y, to wychodzi nam troszeczkę taniej. Następnie dajemy nazwę serwera i login. No tutaj nie musicie nic dawać, możecie wpisać Krzymek, chociaż nie wiem, co to daje. Tutaj możecie sobie wybrać jakieś dodatkowe rzeczy, no i zamawiacie serwer oczywiście. Teraz przejdźmy do zakładki Twoje serwery, jeśli złożyliście już zamówienie. Serwer powinien Wam się teraz tutaj ładować. Możecie sobie w niego wejść. Idziemy teraz na stronę, wpisujemy Steam token G S L M bodajże i wchodzimy w pierwszą stronkę. Link oczywiście będzie w opisie. I zjeżdżamy na sam dół. Tutaj mamy tokeny, tak jakby z innych serwerów, nie? Teraz wpisujemy sobie siedemset trzydzieści, bo to jest kod aplikacji. No i notatkę, jaką chcemy mieć, na przykład Krzymek, że to jest dla tego serwera, żeby było wiadomo, nie? I tworzymy sobie token. I wyskakuje nam takie coś. Kopiujemy sobie to. Przechodzimy na pukawkę. Wchodzimy w zakładkę konfiguracja serwera.
Tutaj sobie możemy stworzyć hasło, jakie chcemy mieć, oraz hasło rcon i pamiętajcie, żeby to hasło było zapamiętane oczywiście i żeby pamiętać te hasła, bo są bardzo potrzebne. Następnie wchodzimy w token G S L T, to jest token G S L T jednak. I tutaj kopiujemy to, co tam było pokazane. I dajemy zapisz. Następnie wchodzimy w modyfikacje i instalujemy środkową zakładkę, która jest bardzo ważna i jest najważniejsza. Jeśli chcemy mieć jakieś pluginy na serwerze i tak dalej, to instalujemy także MetaModa oraz SourceModa. Gdy już nam się wszystko zainstaluje i będziemy mieli tutaj napisane odinstaluj i że jest zainstalowany, wchodzimy w Twoje serwery, w nasz serwer wchodzimy i wyłączamy go, aby mieć pewność, że na pewno wszystko się dobrze ustawiło. No i załączamy na nowo. Czekamy, aż się uruchomi. Teraz jest ładowany serwer. A w trakcie możemy sobie przejść do zakładki Admini. Przejdźmy może jeszcze tak. Steam I D wpisujemy. Steam I D i wchodzimy w pierwszą lepszą stronkę, na przykład Home Steam I D. To też będziecie mieli podane w opisie. Przechodzimy na naszego Steama. Pamiętajcie, że jak pobieracie token, żeby być zalogowani na własnym koncie. E, teraz bierzemy link do swojego Steama. Wklejamy tutaj. Wklejamy log up. I po wklejeniu mamy coś takiego. Bierzemy sobie to pierwsze Steam I D, oto to, i przechodzimy na pukawkę. I wszędzie sobie wklejamy, dajemy dodaj admina i wpisujemy tak jak tutaj mam. Możecie sobie to zatrzymać w tym momencie i sobie to tutaj poustawiać wszystko. Gdy już wszystko mamy gotowe, robimy tak. Kopiujemy I D ser-, adres serwera, to jest nasze I P i przechodzimy do Counter-Strike'a. Wchodząc do Counter-Strike'a klikamy tyldę i odpala nam się konsolka, w której następnie wklejamy, możecie sobie też zatrzymać film, y, wpisujemy connect, spacja, nasze I P, które skopiowaliśmy z pukawki, y, spacja, ten taki dwukropek z przecinkiem, spacja, password i nasze hasło i klikamy Enter. Gdy już jesteśmy na serwerze, wchodzimy w konsolę i wpisujemy rcon, podłoga password i wpisujemy hasło rcona, które ustawialiśmy wcześniej na pukawce. W moim przypadku to jest pięć trzy dwa sześć i klikamy Enter. I teraz zalogowaliśmy się do administracji serwera, można tak to nazwać. Następnie wpisujemy rcon P C W, jeśli chcemy sobie zagrać na przykład pięć na pięć takiego miksa albo, albo po prostu zwykłą gierkę tak jakby turniejową, nie?
Ustawiają nam się wszystkie komendy, no i możemy sobie grać. Yy, z ważniejszych komend jeszcze, które fajnie jest używać, możecie użyć rcon knife. I tutaj macie rundę kosową. Po prostu wszyscy dostają kosy i nic innego, nie? Jeśli chcecie na przykład sobie zacząć to, to P C W, tak zwany, wpisujecie rcon P C W. Załadują się wszystkie, wszystkie komendy i wpisujecie rcon L O trzy. To jest restart trzykrotny serwera oraz informacja na, na czacie, że, że jest mecz live. Widzicie? Live. I teraz mecz się po prostu zaczyna, nie? Yy, z ważniejszych jeszcze rzeczy, yy, rcon training. Jeśli chcecie na przykład sobie poćwiczyć jakieś granaty czy coś, no to tutaj macie po prostu nielimitowaną ilość granatów i możecie sobie ćwiczyć. Pamiętajcie, że wszystkie komendy na serwerze, yy, na przykład na Bunny Hopa, na S V Cheats i tak dalej, musicie wszystko napisać rcon i spację przed tym, żeby komenda zadziałała po prostu i musicie być pierw zalogowani do rcona. Następną rzeczą, która jest bardzo przydatna, na czacie piszecie wykrzyknik admin i tutaj wam się wyświetla taka tabelka, w której możecie na przykład kliknąć głosowanie, możecie zagłosować na wykopanie gracza, możecie użyć komendy na graczach, na przykład uderzyć gracza za zero, no i możecie go bić do woli, nie? Do tak długo, aż wam się to znudzi po prostu. Możecie podpalić gracza, tak jak to teraz ja zrobiłem. Zaraz prawdopodobnie zginę. Możecie zmieniać grawitację na taką. No możecie praktycznie wszystko, to już zostawiam wam i możecie się tym pobawić, nie? Tak jak wam to pasuje. Także no ja teraz zginąłem. No i w dzisiejszym poradniku to by było na tyle. Jeśli macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach, chętnie pomogę, chętnie wam wytłumaczę wszystko, co i jak. Zapraszam do łapkowania tego filmu, do subskrybowania. Pamiętajcie, że trzeba z dzwonkiem subskrybować, bo to jest nielegalne, jeśli oglądacie filmy w ogóle bez subskrypcji, to już nawet nie wspomnę. No i możecie napisać, jakie macie pomysły na najbliższe odcinki z Counter-Strike'a, może z czegoś innego. Jakie wy macie pomysły i no dziękuję za uwagę. Jeśli, aha, jeszcze muszę wspomnieć, że jeśli chcecie, aby wasz znajomy zagrał na serwerze czy coś takiego, to po prostu dajecie mu tą samą komendę, czyli, czyli connect, wasze I P, ten dwukropek z przecinkiem oraz hasło, password i hasło, nie? Dobra, dzięki za oglądanie. Cześć.